Cześć, jestem Patka. Witam Was na kanale Trenuj z Patką. Dzisiaj przygotowałam dla Was trening na boczki oraz wąską talię. Trening nie zawiera rozgrzewki ani rozciągania i może stanowić dodatek do Waszej codziennej aktywności fizycznej. Do treningu potrzebna Wam będzie mata oraz opcjonalnie ciężarki. Zapraszam! Trening, który dla Was przygotowałam, jest treningiem statycznym wzmacniającym. Nie dojdzie tutaj do zadyszki, ale to nie oznacza, że nie będziemy pracować. Wręcz przeciwnie. Składa się z 7 ćwiczeń. Część będzie w pozycji stojącej jak teraz, a część będzie w pozycji leżącej na macie. Każde ćwiczenie będzie trwało 30 sekund i doprawione będzie 10-sekundowym pulsem na takie dopalenie mięśni. Ćwiczenia powtarzamy w dwóch seriach na każdą stronę. To co? Myślę, że możemy zaczynać. Kto chce, może wziąć ciężarek. Ja jestem Waszym odbiciem lustrzanym. Trzymacie ciężarek w lewej ręce, nogi na szerokość bioder, łopatki ściągnięte, nie garbimy się. Ściągamy pięknie pierś do przodu. Przygotowujemy pozycję i będziemy robić zgięcie ciała do boku. Gotowi? Zaczynamy. Hop, 30 sekund. Hop, drugą ręką możemy się podeprzeć, ewentualnie może być w dole. Łopatki wyprostowane i robimy zgięcie ciała do boku. Hop. Powolutku, nigdzie się nie śpieszymy. Oddychamy swobodnie, miarowo. Ostatni i dopalamy. 10 sekund pulsu. Puls, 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 puls. Jeszcze. Puls, puls, puls. I druga seria. Od razu. Nie robimy tutaj przerwy. Przerwa nie jest konieczna. Z jednej strony na pewno czujecie, jak Wam się tutaj spina mięsień, a druga strona nam się rozciąga. I jeszcze. Jeszcze 10 sekundek. 3, 2, 1 i dopalamy. Puls, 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 puls. Hop, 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 hop. Ostatnie dwa i góra. To samo ćwiczenie robimy na drugą stronę. Czyli wasza lewa strona, moja prawa. Nogi staramy się nie blokować w kolanach. Tak? Delikatnie mamy ugięte łopatki. Niezgarbione, ściągamy i lecimy druga strona. 30 sekund. Hop, hop.
Hop. Z wydechem do dołu. Wdech góra. Wydech. Wdech. Wydech, wdech. Ciężarek tutaj pozwala nam wzmocnić pracę mięśni. Hop. Jeszcze chwilka i pulsujemy 10 sekund. Wracamy powolutku na raz. Raz. Dwa. Czujecie, jak już Was bolą trochę mięśnie? Ja czuję bardziej tą stronę, która mi się rozciąga. Hop. Hop. Jeszcze 10 sekund. Pamiętamy o ściągniętych łopatkach, żebyśmy się nie zgarbili w międzyczasie. 3, 2, 1 i pulsujemy. Dopalamy, dopalamy nasz bok. Hop, hop, hop. Jeszcze, jeszcze, jeszcze i ostatni. Super. Stajemy teraz w dużo szerszym rozkroku. Robimy skład, tak zwany skład pije. Jest on szeroki. Możemy mieć ciężarek ze sobą, możemy go odłożyć. Ja sobie go odłożę. Pamiętamy w takim składzie, żeby kolana nie wychodziły nam za palce od stóp. Stopy są skierowane na ukos, na zewnątrz. Pupa delikatnie podciągnięta, miednica i jesteśmy w takiej pozycji. Teraz ręce za głowę, dłonie za uszy i będziemy robić skręt ciała. Bardzo podobne ćwiczenie do tego, które było u góry, jednak teraz będziemy jeszcze dodawać wzmocnienie nóg, ale też jeszcze bardziej dokonamy skrętu, ugięcia tego tutaj mięśnia. To co? Zaczynamy. 30 sekund. Hop. Jedna strona. Wasza prawa, moja lewa. Hop. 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 Pięknie, dopalamy. Jeszcze. Jeszcze. Czujecie pewnie też trochę już nogi, ale to dobrze. Trzeba panować również nad innymi mięśniami. Hop. 3, 2, 1 i pulsujemy. Puls, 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 puls. Jeszcze, jeszcze. 2, 1 i 30 sekund pracy. Hop, hop, hop. Jesteśmy w takiej pozycji, to prawidłową pozycją jest taka pozycja, w której nie widzimy swoich łokci. Łokcie są jak najbardziej do tyłu skierowane. Hop. Jeszcze 10 sekund.
I będziemy pulsować. Ostatni. I puls. Hop. Pięknie łokieć do kolana skierowany. 2, 1. Ostatni. I góra. Możemy sobie chwileczkę odpocząć. Strzepiemy nasze nogi. I szybciutko wracamy do pozycji do drugiej strony. I wasza lewa, moja prawa. Stajemy w pozycji wcześniej ustalonej, łopatki ściągamy i lecimy. Hop, 30 sekund. Hop, hop, hop. Pięknie. Hop, nie jesteśmy tu, nie jesteśmy gdzieś z tyłu. Łokieć wędruje do kolanka. Do kolanka, dół naszego ciała się nie rusza. Hop. Jeszcze 5 sekundek i dopalimy. Dopalimy i teraz jeszcze, jeszcze, jeszcze. Hop, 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 hop. Ostatni 30 sekund. Lecimy. Hop. Hop i wracamy góra. Wydech, wdech, wydech, wdech. Głowa jest na przedłużeniu kręgosłupa. Hop, hop, hop. I jeszcze 10 sekundek. Widzicie, jak ten czas szybko leci? Nawet nie wiadomo kiedy. Hop. 3 sekundy. I pulsik, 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 pulsik. Raz, dwa, trzy, trzy, dwa, jeden. I luz. Nóżki trochę pobolały? Dobrze. Mają też poboleć. Pamiętajcie, że ćwicząc na jedną daną partię mięśni, nigdy nie jest tak, że izolujemy tylko tą daną partię, lecz ćwiczymy też na pozostałe. Tutaj wzmacniamy też przy okazji nogi. A co? Nie zaszkodzi. Trzecie ćwiczenie. W sumie jest to ćwiczenie w tej samej pozycji, więc sorry, ale nóżki pobolą. Tylko tym razem, może pokażę też tym razem też tak, żebyście widzieli pozycję. Kolanka. Jesteśmy niziutko, znaczy może nie aż tak nisko, ale w miarę nisko. Tutaj nie garbimy się. Hop. Pięknie pierś do przodu i będziemy robić skłon. Skłon. O. Może w tą stronę, bo wy zaczniecie sobie w tą stronę. Więc wiemy, o co chodzi. Łokieć pięknie do tyłu. Patrzymy się za łokciem i wracamy do środka. Gotowi? Lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 i jeszcze 10 sekund. Hop.
Hop. Teraz chyba czujecie skośny, co? Ja czuję. Czuję te moje boczki. Ostatni. I dopalamy, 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 dopalamy mocno. Tu czujemy, jak nam wszystko pracuje. Dodatkowo jeszcze grzbiet. Hop. Ostatni i 30 sekund. Hop. I wracamy. Hop. I wracamy. Pilnujemy nóg, pilnujemy naszych pleców, naszych łopatek. Głowa na przedłużeniu. Hop. 15 sekund. Hop. Hop. I z wydechem. Z wydechem ruch. Z wydechem. Z wydechem. Ostatni. I dopalimy. Dopalimy. Hop. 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 Pięknie też działają nam mięśnie grzbietu z tyłu. Ostatni. Góra. Rozluźnijcie troszkę mięśnie. Pokręćcie barkami. Wracamy. Ostatnie ćwiczenie w górze. Przejdziemy później do dołu. Ok. Łopatki ściągnięte. Hop. I lecimy. Łokieć do tyłu. Do tyłu. Patrzymy się za łokciem. Hop. 4. 5. Pilnujemy kolanek. Nie wypadają nam. Pupa idzie do tyłu. Nie tutaj z przodu, tylko jesteśmy z tyłu. Z tyłu. Hop. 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 Hops. Hops. 5 sekund. I dopalamy. Dopalamy, dopalamy mocno, jakbyśmy tam chcieli kogoś z łokcia z tyłu uderzyć o tłuszcz. A masz! I rozbijamy tłuszcz. I wracamy. Hop. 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 Jeszcze 20 sekund. 10 sekund na dobicie. I kładziemy się. Kładziemy się. Hop. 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 10 sekundek. I puls. Dopalamy. Dobijamy naszego przeciwnika. Hop, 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 hop. 2, 1. Ostatni. Super. Dobrze. 3 ćwiczonka za nami. Jeszcze 4, ale teraz przechodzimy sobie na matę. Przechodzimy sobie na matę. Ciężarki nie będą nam potrzebne. W zasadzie były nam potrzebne tylko do pierwszego ćwiczenia i to też opcjonalnie. Kładziemy się pięknie, kręg po kręgu.
Ćwiczenie bardzo podobne do tego pierwszego, jednak tutaj będziemy też wzmacniali brzuch, mięsień prosty brzucha. Unosimy się, łopatki odklejamy od maty, ręce wzdłuż ciała i robimy to samo, co w pierwszym ćwiczeniu, z tym, że należąco dotykamy jedną dłonią nogi i ciągle robimy jedną stronę również z pulsem. Włączę sobie tutaj tylko zegar, który mi zniknął. Ok. Dobrze. Lecimy. Raz, dwa, trzy. Staramy się opuszkami palców dotknąć praktycznie naszego buta. Głowa tutaj. Nie ciągniemy mocno, nie ciągniemy jakoś bardzo. Piłeczka tenisowa między brodą a mostkiem. Cały czas jedna strona. Jedna. Hop, 2, 1 i puls, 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 puls. Dajemy, hop. Czujemy, jak to wszystko twarde jest. Dobra, 30 sekund. Hop, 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 hop. 20 sekund. Łopatki mamy oderwane od maty. 10 sekund. I dopalamy. 4, 3, 2, 1. Luz. Chwila odpoczynku. I co? Od razu wracamy. Od razu wracamy i lecimy druga strona. Hop. Hop. Brzuszek twardy, odcinek lędźwiowy doklejony do maty. I lecimy. Dotykamy praktycznie palcami naszej stopy. 10 sekund jeszcze. 3, 2, 1 i dopalamy, dopalamy. Jeszcze druga seria. Druga. Wydech, wdech, wydech, wdech. 10 sekund.
3, 2, 1 i puls, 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 hop, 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 ostatni. I okej. Troszkę popracowały nasze boczki. Jeszcze nie wszystko. Jeszcze nie wszystko. Jesteśmy w tej pozycji, co byłyśmy przed chwilą. Głowa leży na macie i teraz tak. Jedną stronę, nie, nogi, już jedną stronę. Nogi opadają na jedną stronę. U mnie to jest lewa strona. Nogi mogą być złączone, mogą delikatnie od siebie odstawać, to nie ma większego znaczenia. Natomiast znaczenie ma, żeby odcinek lędźwiowy był przyklejony do maty. Ręce za głowę, łokci staramy się nie widzieć i teraz ciągniemy głowę do góry i główka opada. Do góry i główka opada. Tutaj będziemy też pracować na mięsień poprzecznym. Gotowi? Zaczynamy. Hop, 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 hop. Patrzymy się w sufit. Jeżeli macie go nad sobą, a jak jesteście na dworze, to patrzymy się w niebo. Hop, hop. I góra. Jeszcze 10 sekund. Góra. Pięknie tu pracują mięśnie. Stopy mamy złączone. Stopy mamy na siebie, na sobie, kolana mogą nie być złączone. I dociągamy, dociągamy. 3, 2, 1. Jeszcze. To jest ciężkie ćwiczenie, co? Ale nikt nie mówił, że będzie łatwo. Jeszcze 15 sekund. 1 i puls, puls, puls. Już za chwilę będzie druga strona, to odpocznie. Czujecie, jak pali? Ja czuję. 3, 2, 1. Luz. Pobolało, nie? Musi poboleć. Dobrze. Przez boczek przechodzimy na drugą stronę i od razu robimy to samo. Najlepiej z pozycji, kiedy mamy stopy na macie, przesuwamy je. Kładziemy ładnie na jedną stronę, stopy razem, ręce za głową Czekam na czas. Lecimy. Góra. Góra. Nie jest to taki ruch. Nie jest to ten ruch. Całe łopatki idą do góry. Cała szyja jest, szyja, głowa i łopatki, plecy są w jednej linii. Tak idziemy. Nie robimy tego ruchu. Cały czas mamy odcinek tutaj pomiędzy mostkiem a brodą. Taki sam. On się nie zmienia. Ja tylko tu zerkam. 3, 2, 1 i hop. Puls, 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 hop, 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 hop. I jeszcze 30 sekund. Góra, góra. Myślę, góra, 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 góra. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. 10 sekund. 3, 2, 1 i dopalamy, dopalamy, dopalamy. Czujemy, jak nam tutaj aż się pali mięsień, pali się. 2, 1 i luz. O Boże. Nieźle, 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 ale to jeszcze nie koniec, jeszcze dwa ćwiczenka i będziemy kończyć. Kolejne ćwiczenie. Opieramy się na przedramieniu. Ja zaczynam sobie od prawej strony. Jesteśmy na przedramieniu. Łokieć jest pod barkiem, nie zapadamy się w barku, tylko pięknie trzymamy wyprostowaną pozycję, pierś do przodu. I teraz możemy zacząć z tej pozycji, gdzie unosimy biodra do góry i łączymy kolano wraz z łokciem. Pozycja dla zaawansowanych. Unosimy się na prostych nogach i robimy to samo hop, hop. Ja zrobię wersję lżejszą. Gotowe? Gotowi? Szykujemy pozycję i spinamy. Hop, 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 hop. Pamiętamy, żeby łokieć był pod barkiem i żeby bark nam się nie zapadał. Tutaj palce od dłoni odrywamy pięknie. 4, 3, 2, 1 i puls, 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 puls. Pracuje nam też tutaj pośladek. To jest mocne ćwiczenie. Hop, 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 hop. Jeszcze. Druga seria. Nie odpuszczamy. Nie, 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 nie odpuszczamy. Hop, hop. Zaawansowani to już na pewno są na wykończeniu. Coś tak czuję, co?
8 sekund. 8 sekund i zmieniamy stronę. I dopalamy puls, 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 puls. Ostatni puls. I odpoczywam. Ładnie to też pośladki zapracowały. Mamy dwa w jednym. Bolą, bolą poślady. Ok. Zmieniamy stronę. Ja tutaj nie będę szaleć. Ale pół biodra do góry i hop. Hop. Pięknie zaczynamy. Muszę tutaj poprawić pozycję. Hop. Łokieć pod barkiem. 10 sekund. Puls, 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 puls. 2, 1. Jeszcze raz robicie. Ja sobie już tutaj włączam timer, który mi się wyłączył. Hop, hop, hop. Jeszcze 15 sekund. 10 na dopalenie. Prawie po wszystkim. Prawie. Hop. Hop. I dopalamy ostatnie 10 sekund tego ćwiczenia. Zostanie nam jeszcze jedno. Hop, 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 hop. Pięknie. Odkładamy. Odkładamy. Chyba jest nieźle, nie? Ostatnie ćwiczenie, odpocznijcie sobie jeszcze. Bardzo, znaczy w takiej samej pozycji jak to poprzednie, ale będziemy pracować góra-dół, deska bokiem, ale deskę bokiem zrobimy sobie w wersji łatwiejszej, czyli jesteśmy na kolanie. O, i robimy góra-dół. Góra, dół. Gotowi? Za 5 sekund zaczynamy. 2, 1 i góra. Hop, hop, hop. Zamiast pulsu będziemy sobie trzymać nasze ciało w górze. 15 sekund. Mogłam sobie zacząć od drugiej strony, bo ta nie zdążyła mi odpocząć i powiem Wam, że już czuję ciepło. 3, 2, 1 i trzymamy górę. Trzymamy, trzymamy. Trzymamy tutaj, prosta linia. 5 sekund.
I jeszcze raz to samo. Poprawię pozycję. Hop, góra, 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 góra. Dół tak samo pięknie pracuje pośladek. I nasz bok ciała, jak jest twarde są mięśnie. Czuć, że są twarde, nie? Możemy się podeprzeć z przodu, jak jest ciężko. 5 sekund. Hop, hop, hop. I góra trzymamy. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. 5 sekund jeszcze. 3, 2, 1. Opadamy. Dobra wiadomość. Ostatnia seria. U mnie ta strona odpoczęła. I zaczynamy. Ostatnie 40 sekund. Góra, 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 góra. Hop, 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 hop. 15 sekund. No, ta strona lepiej mi odpoczęła na pewno niż tamta, która miała dwa ćwiczenia pod rząd. 5 sekund. Hop, hop. I trzymamy. Trzymamy, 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 trzymamy 10 sekund. I teraz będzie ostatnie 40 chyba. Wtedy źle policzyłam. 30 sekund, góra, dół, pojedynczo. Hop, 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 hop.
Sometimes there's no one
Ostatnie 10,
like you used to.
8.
Sometimes we're not ourselves.
Pamiętamy, cały czas trzymamy bark. I ostatnie 10 sekund. Puls. Przepraszam, trzymamy, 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 trzymamy bez pulsu. Bez pulsu. Trzymamy. 2, 1 i luz.
And I know your relationship.
To wszystko. Tyle na dziś Wam przygotowałam. Jak widzicie, oprócz boczków popracowałam też ładnie poślady. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam się podobało, to zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Jest to mój pierwszy filmik, pierwsze koty za płoty. Mam nadzieję, że będzie ich więcej. Dajcie znać, czy Wam się podobało w komentarzu, co byście chcieli zmienić, co byście chcieli ze mną poćwiczyć. A ja jestem otwarta na Wasze propozycje. Trzymajcie się ciepło.